Hej, witajcie w kolejnym odcinku serii Ultra Hardcore, gry, w której nie mam regeneracji zdrowia i staram się jakoś przeżyć i końcowo zabić smoka. No i tak się właśnie obawiałem, że zespawnowałem się na wyspie i wszystko na to wskazuje, że tak jest. Ostatnią drogą, możliwą drogą ucieczki jest ta pustynia, ale nie zapowiada się, żebym jakoś się wydostał z tej wyspy. No myślałem, że to jest tylko półwysep, ale okazało się, że to jednak jest wyspa. No chyba, że jeszcze tutaj się nam coś wygeneruje nieoczekiwanego. Ale widzę, że to jednak jest w 100% wyspa. No jak pech, to pech. Auć. Dobrze, że to tylko koń wziął te obrażenia na siebie, a nie ja. Ogólnie jazda na koniu to chyba nie jest najlepszy pomysł, bo gra mi laguje. Chociaż tylko przy generowaniu świata teraz już jak jadę z powrotem, to widzicie, że nic złego się nie dzieje. No ale to jest kurczę problem. Tu jest jakaś jaskinia. Jest to problem, bo co ja będę na tej wyspie robił? Myślałem, że będą to jakieś świątynie albo chociażby wioska. Noc się zbliża, a ja jestem na pustyni. Nie wiem, czytałem w necie, że pustynia to jest najlepsze miejsce, żeby zapolować na endermany. Więc wypróbujemy, czy to tak naprawdę działa. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że nie ma tutaj żadnych drzew. Czy może z jakiegoś innego powodu, nie mam pojęcia, ale spróbuję sobie tutaj wybudować jakąś kryjówkę małą. I zobaczymy, czy uda się nam jakiegoś endermana tutaj zwabić. Czy ja mam łopatę? Mam. To zróbmy sobie jeszcze coś takiego. To będzie taka prosta pułapka na moby.
Przynajmniej taką mam nadzieję. Tutaj na dwa bloki wysokie, żeby mnie zombiaki i creepery nie napadły. No koniu zostaniesz niestety po drugiej stronie <laughs> barykady. Okej, a tutaj sobie postawię dach, żeby mnie endermany nie atakowały. Będę mógł się tu w ten sposób schronić. To zniszczę, bo mi będzie przeszkadzać. Okej, w ten sposób. No i teraz miejmy nadzieję, że jakiś enderman się tutaj pojawi. O, jest nawet już pierwszy. I spojrzałem na niego. Biegnie tutaj. Może mi się uda go zabić? No nie, no koń, serio. A, masz za swoje. Koleś mi tutaj podwędził blok. Jeszcze mi się tutaj teleportuje. Okej, jest perła, tylko teraz muszę się tam jakoś bezpiecznie dostać. Mamy jedną, to już jest jakiś postęp. Idzie zombiak. Ja właśnie dlatego tutaj wykopałem ten rów. Co my tutaj jeszcze mamy? Jakiegoś innego może Endermana? Nic tu nie widzę. Szkielety, no szkieletów póki co tutaj nie ma zbyt blisko, więc tego się nie boję. Jest następny. Chodź tutaj, chodź tutaj. Nie wiem, ile potrzebuję tych enderpereł. Może tak z 5 chociażby. Jeden na oku kresu, żeby znaleźć twierdzę. A no ten nie upuścił perły, niestety. Przydałby mi się tutaj... Tam? Nie. Aha, mam Optifine'a, no... Marudzicie mi często, że mówię, że to jest gra bez modów, a mam Optifine'a zainstalowanego. Ale Optifine nie daje praktycznie żadnych ułatwień w grze, no może oprócz tego zoomu. I nie zmienia gry, po prostu mam go po to, żeby mi gra lepiej, płynniej chodziła, a nie dlatego, żeby, wiecie, jakieś tam mieć super bariery w grze. I to też Optifine jest przede wszystkim dla was, żeby się wam lepiej oglądało, a żebyście nie oglądali jakiegoś lagującego Minecrafta. A ten zoom to już jest taki dodatek, którego często używam i jest spoko opcją.
Dobra, mamy dwie perły. Idą znowu zombiaki. Mam nadzieję, że ten szkielet mnie tutaj nie wyczai. Całą noc tak postoję, a później się pomyśli. Przy okazji zdobędę sobie trochę levelów. Przydają się do ekspienia, a później następnym moim krokiem byłoby tam. Znalezienie diamentów. No, nawet dwa. Kurczę, rzeczywiście łapanie endermanów na pustyni to jednak był dobra lekcja, której się nauczyłem w necie. Bo widzicie, że jest ich tutaj cała masa. No ale dwa i żaden mi nie zrzucił perły. Nie nudzą was takie te odcinki? Napiszcie mi w komentarzach, bo nie wiem, czy nadal mam nagrywać wszystko to, co robię, czy może trochę wyluzować i robić cięcia. Pająk. Tego pająka się trochę boję. Nie, nie ma tutaj żadnej perły. O, endermany, dobra, spoko. A nie, to tylko banda zombiaków. W sumie nie boję się tutaj niczego oprócz szkieletów w tym momencie, bo ta moja pseudobaza mnie ochroni. No i pająków, ale pająki to też nie jest nic takiego złego. Przy okazji... A nie, nie robię łuków, bo i tak nie mam strzały. Chociaż nie, miałbym wystarczającą ilość. Dobra, zrobimy sobie szybko łuk i strzały. Bo to się może zawsze przydać w kryzysowej sytuacji, tylko że będę musiał oszczędzać strzały. Jak się robiło łuk? Ktoś mi powie? Tak? Nie, na pewno nie tak. O, tak. Dobra, łuk już mam i jeszcze strzały, krzemień, patyki, pióra w odwrotnej kolejności. 43 strzały, zawsze mogę sobie więcej żwiru nakopać, żeby mieć więcej. I zawsze miej horus bloki przy sobie, pamiętaj o tym. O, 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 chodźcie tu, chodźcie chłopaki.
No, trochę się tutaj tych zombiaków zebrało. Mam nadzieję, że tamten opuścił perłę. Chodź tu. Chodź tu, patrzę na ciebie. Chodź tu. No on tu nie przyjdzie, no co za koleś. Kurczę, jest niedziela, prawie że południe, a ja muszę się wyrobić z nagraniem tego odcinka i... O, miecz mi się zniszczył. A ja muszę się wyrobić z nagraniem tego odcinka, wyrenderowaniem go, zmontowaniem najpierw jeszcze i... Znowu zdobyłem osiągnięcie. Znowu mi się zresetowały, ja nie wiem, już nie kumam tego. O. Tak mi nie rób. Ej, widzicie, dopiero teraz... Nie, dlaczego mi się resetują te osiągnięcia? Jest tam perła. Tylko tego zombiaka muszę zabić. Masz. Oba nie. Dobra, 3 perły. Nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Jeszcze przynajmniej dwie i byłbym usatysfakcjonowany przynajmniej na tą jedną noc. Przy okazji mogę sobie tutaj coś jeszcze skraftować? Nie bardzo. Już mi się zaczyna ekwipunek zapychać, a nie lubię tego. Na pewno nie potrzebuję mięsa zgnitego. No. Żelazny kilof, który przed chwilą mi się... Nie. To jest jakiś inny. Wcześniej mi miecz się zepsuł. Creeper. Ciebie tutaj nie chcę. No i już się robi ranek. Wow! Gdzie jesteś? No, jeden enderman. Jeszcze jeden. Jeden? Halo? No już chyba się teraz nic nie zespawnuje, bo już jest zbyt jasno. No to co, zwijamy interes. Może jeszcze tutaj wrócę kiedyś. W końcu i tak jestem uziemiony na tej wyspie. Gdzie jest mój koń? Koń jak zwykle w Minecrafcie sobie polazł gdzieś. I weź go teraz znajdź. Tutaj się już wszystkie mopki płoną.
Halo? Kurde no. Gdzie jest ten durny koń? Wlazłeś do jaskini pewnie. Nie, ale tu jest jaskinia. Pójdziemy do niej może w przyszłości. No właśnie, bycie na wyspie to też jest następny minus, ponieważ zwiesiłem się, nie wiem, co miałem mówić. No tak, mam ograniczony dostęp do jaskiń, niestety. Gdzie jest ten koń? No kurde, ostrzały. O. I prędzej czy później będę musiał się chyba z niej wydostać, zwłaszcza chociażby po to, żeby perły, Boże, żeby świątynię, twierdzę znaleźć. Co ja gadam dzisiaj? Weźmy sobie jeszcze tutaj tego, trzciny, chociaż nie wiem, po co mi aż tyle. I gdzie jest ten koń? No kurde. Tak będę tu w kółko łaził? Ile mam strzał? 48. Może być, nie jest najgorzej. Halo? No widzicie, że go nie ma. Polas sobie, przecież konie nie mogą chyba zniknąć, zdespawnować się. A mopki też go raczej nie zabiły, chyba że zginął jak jakiś idiota na kaktusie. No trudno, i tak go nie lubiłem. Zresztą skoro jestem na wyspie, to daleko się nie udam na nim i tak. No dobra, to co teraz? Może posadzimy sobie jabłka. O, kurczaki, świetnie, kurczaków potrzebowałem. Ponieważ potrzebuję piór na strzały. W sumie nie powinienem ich wszystkich zabijać. No ale teraz już został i tak tylko jeden, to mógłbym zrobić farmę. Następnym razem jak znajdę jakieś kurczaki, to pomyślę, co by je rozmnażać. Co by tutaj jeszcze ciekawego można było znaleźć? No teraz jest dzień, więc... Okej, tu są kurczaki. Myślę, że jestem blisko pustyni, na której będę mógł polować na endermany. Wiecie co? Pobawimy się trochę w zwykły tryb i wybudujemy domek.
A konkretnie w zagrodę dla kurczaków, tylko nie pamiętam, jak się robiło płotki. Nie tak. O, nasiona też mi się przydadzą. Ohoho. No chodźcie, przynajmniej dwa. Chociaż im więcej, tym lepiej. Już 3, 4, no dobra, 4 powinny wystarczyć. No jeszcze ty. Okej, teraz weźmy sobie ten płotek. O, co jest? Gdzie jest ten płotek? Świetnie, kolejny raz jak zniknęła mi jakaś rzecz. Kurczaki mi uciekły. Halo? No, ma was gdzieś. Tak się rozmnażało chyba kurczaki, no nie? Okej, a te sobie zabiję, tamte się będą rozmnażać. Jeszcze jest tylko ten, który mi uciekł, też go muszę zamordować. Żarcie mi się kończy. To znaczy się mam jedzenia dosyć, ale nie ugotowanego. Okej, mamy tutaj małego kurczaka, mogę sobie je trochę farmić i wiecie, co jeszcze zrobię? Posadzę sobie drzewa, żeby znaleźć jakieś jabłka, ponieważ lasu dębowego, czy jak to woli, jabłoniowego nie znajdę na tej wyspie, bo już ją całą zwiedziłem, więc posadzę sobie drzewa dębowe sam. Znalazłem kilka sadzonek, więc to nie będzie problem. Oznaczę sobie jeszcze ten teren pochodniami, żebym tutaj łatwo trafił, w razie jakby mnie noc zastała. No i co? Co by dalej? Teraz jakaś jaskinia. Chcę jakieś jaskini. Aha, wiem, co zrobię. Sprawdzę sobie jeszcze koordynaty w razie jakbym tutaj zabłądził. Okej. O, tu już drzewo urosło, ale nie będę się teraz tym zajmował. Mamy też sporo żwiru, jeżeli będziemy potrzebować na strzały.
No to co, cały dzień spędziliśmy na powierzchni. Teraz może... Jaskinie. Ja chcę tutaj... Wiem, na pustyni była jaskinia, wejdziemy tam. Może przy okazji znajdzie się nasz koń. Chociaż nie wiem, po co mi koń w jaskini. No i mam nadzieję, że uda mi się znaleźć w końcu jakieś diamenty. Teraz potrzebuję diamentów, trochę złota i... No i trzeba będzie pomyśleć, żeby w końcu udać się do Netheru. Ja jestem zadowolony chociażby z tych trzech pereł. Tutaj była jaskinia. Konia nie widać. Zobaczymy, co mamy w tej jaskini ciekawego. Te bloki sobie zamienię na to. Mam nadzieję, że pójdzie ta jaskinia głęboko, chociaż nie zanosi się na to. Jak stoimy w ogóle z żelazem? 29, 37, wystarczająco. No i takie właśnie są jaskinie na pustyniach. Wiem, że była jeszcze gdzieś druga. Może tamta będzie lepsza. A to w tamtą stronę było chyba. Tego płotku już nie potrzebuję, tego wyrzucę. No gdzie ta jaskinia? Gdzie jest mój koń? Zdzichu, gdzie się straciłeś? Świetnie. Straciłem konia. To w głupi sposób. Normalnie polazł sobie. Dlatego nienawidzę. No dobra, nie, że nienawidzę, ale nie przepadam za końmi w Minecrafcie, bo one sobie po prostu łażą gdzie chcą. Tak jakby nie mogła być jakaś komenda, żeby on czekał na mnie w jednym miejscu, tak jak chociażby w Skyrimie. No nie ma tutaj drugiej jaskini i zrobiłem się znowu głodny. Miałem tutaj chleb. Zjadłem już cały. Wydawało mi się, czy tutaj były rzeczywiście dwie jaskinie. Ale nie ma. Okej, czas na dzisiejszy odcinek już minął. Więc... O, jest, znalazła się druga jaskinia. I słyszę Endermana. Okej, zobaczmy tylko, czy nam się uda upolować Endermana. To nie jest jaskinia jednak, tylko to jest zwykłe zagłębienie w ziemi. Gdzie jest Enderman?
Halo? Tutaj gdzieś. Ale to już wam zostawimy na kolejny odcinek, więc dzięki za uwagę. Zostawcie po sobie komentarze i łapki, jeżeli się wam podobało. I do usłyszenia następnym razem. Cześć!